Wyobraźcie sobie ten obraz. To jest pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, świt, a na Polskę spada cała furia Blitzkriegu, nowej, przerażającej machiny wojennej, której symbolem są lśniące, stalowe Kolousy niemieckie czołgi. Tymczasem, w kontrze do tego technicznego potwora, stają polscy ułani. Ludzie, na których Niemcy spoglądali z drwiną, traktując ich jako żywy anachronizm, relikt minionej epoki. Kawaleria? W epoce pancernej pięści. Śmiech na sali. A jednak to ci szaleńcy, ci dumni jeźdźcy, mieli za chwilę dokonać rzeczy absolutnie niewy. Jeśli fascynuje was historia, która burzy mity i pokazuje, że odwaga potrafi przetrwać w obliczu przytłaczającej technologii, to trafiliście idealnie. Zanim zagłębimy się w ten niesamowity bój, ten moment, gdy na polach bitew rozegrał się dramat i triumf polskiego ducha, koniecznie zostawcie łapkę w górę, aby ten film trafił do jak największej liczby osób, które muszą usłyszeć tę opowieść. Zasubskrybujcie kanał i uderzcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych, epickich historii, które czekają na odkrycie. No i koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wiecie o polskiej kawalerii. Zatem, co sprawiło, że ówczesny świat z taką łatwością uwierzył w mit o szarży z szablami na czołgi? Była to doskonale wyreżyserowana przez nazistowską propagandę farsa, która miała na celu ośmieszyć polskie wojsko, ukazać je jako zacofane, niemal operetkowe, walczące w sposób równie absurdalny, co beznadziejny. Prawda była o wiele bardziej złożona, bardziej heroiczna i, co najważniejsze, o wiele bardziej skuteczna. Polska kawaleria w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku to nie byli rycerze na koniach, którzy nie słyszeli o karabinie maszynowym. To była szybka piechota, wyposażona w nowoczesną broń przeciwpancerną, rusznice U R, armaty Bofors trzydzieści siedem milimetrów i przede wszystkim w serce bijące w rytm polskiej dumy i determinacji. Konie służyły do błyskawicznego przemieszczania się na polu bitwy, do manewrów, które pozwalały kawalerzystom uderzać tam, gdzie niemieckie dywizje pancerne były najmniej spodziewały się ataku. To była jazda, która wiedziała, jak prowadzić nowoczesną wojnę. A jednak pierwszego września, na polach w pobliżu Krojant, na Pomorzu, doszło do starcia, które na zawsze wryło się w historię. To nie była szarża na czołgi, ale moment, który propaganda Wehrmachtu przekuła w jeden z najbardziej krzywdzących mitów. Była to desperacka, ale genialnie przeprowadzona szarża osiemnastego Pułku Ułanów Pomorskich, która miała osłonić odwrót piechoty zagrożonej okrążeniem. W tym celu, pod dowództwem pułkownika Kazimierza Mastalerza, dwa szwadrony, około dwustu pięćdziesięciu ludzi, wyruszyły, by uderzyć z zaskoczenia na piechotę wroga. Wyłaniając się z lasu, z impetem uderzyli na wypoczywający niemiecki batalion piechoty zmotoryzowanej. Zaskoczenie było totalne.
Chaos i panika ogarnęły niemieckie szeregi. Ułani wykonali swoje zadanie z piorunującą skutecznością, rozbijając nieprzyjaciela, który padł ofiarą szybkości i determinacji. Lecz właśnie wtedy, gdy wydawało się, że triumf jest bliski, gdy ułani ruszyli do pościgu za rozbitym wrogiem, wtedy z boku, z ukrycia w lesie, wyłoniły się one niemieckie transportery opancerzone i czołgi. Nie było to celowe uderzenie na pancerz. To był wypadek, wpadnięcie w pułapkę. Gęsty ogień karabinów maszynowych dosłownie zmiażdżył pierwsze szeregi, zmiótłszy z powierzchni ziemi dowódcę, pułkownika Mastalerza i dwudziestu pięciu jego ułanów. W jednej chwili piękno szarży zamieniło się w tragiczną rzeź. W ogniu tej walki, w chaosie, powstała legenda, którą Niemcy z lubością podchwycili. Jeden z włoskich korespondentów wojennych, widząc pole bitwy i słysząc, a raczej nie do końca rozumiejąc relacje niemieckich oficerów, rozsiał informację o heroicznej, ale bezsensownej szarży kawalerii na czołgi. A potem już poszło. Nazistowska propaganda wzięła to ziarno prawdy i zasiała je w gruncie kłamstwa, hodując mit, który miał trwać dekady. Ale prawdziwi bohaterowie to nie ci, którzy głupio umierają, lecz ci, którzy wykonują rozkaz, nawet gdy wydaje się niewykonalny, ratując tym samym resztę swoich towarzyszy. Bo ułani pod Krojantami, choć poniesieli straty, osiągnęli cel. Zatrzymali Niemców, umożliwiając odwrót polskiej piechocie i utrzymując pozycje, które miały kluczowe znaczenie. Wojna obronna tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pełna jest takich momentów, gdzie polski żołnierz pokazywał, że odwaga i spryt potrafią zmierzyć się z techniczną przewagą wroga. Innym, równie spektakularnym przykładem jest bitwa pod Mokrą. Tam Wołyńska Brygada Kawalerii, wsparta skromnymi siłami przeciwpancernymi, zmiażdżyła atak niemieckiej czwartego Dywizji Pancernej. Ułani, walczący w szyku pieszym, z wykorzystaniem naturalnych przeszkód i sprytu, zniszczyli w ciągu jednego dnia blisko sto niemieckich pojazdów pancernych. Sto! To jest dowód na to, że kawaleria nie była anachronizmem. Była formacją mobilną, która w terenie, gdzie drogi były kiepskie, a manewr kluczowy, spisywała się fantastycznie. To była kawaleria, która potrafiła uderzyć jak piorun, wykorzystać zaskoczenie, a potem, jeśli trzeba, walczyć ramię w ramię z piechotą, posiadając zaskakującą siłę ognia. Pomyślcie o tym. Sto pojazdów pancernych zniszczonych jednego dnia. To jest historia, o której rzadko się mówi. Historia, która ginie pod ciężarem kłamstw. A przecież tam, pod Mokrą, Polacy pokazali, że na początku wojny byli zdolni zadać Wehrmachtowi bolesny i paraliżujący cios. Niemcy stracili ponad tysiąc ludzi, a ich dywizja na dwa dni przestała być zdolna do walki.
To nie byli głupcy z szablami, to byli żołnierze, którzy rozumieli pole walki i dostosowywali taktykę do posiadanych środków, wykorzystując mobilność koni do transportu i szybkich manewrów. Szabla była ostatecznością, bronią do walki wręcz, gdy dystans przestawał mieć znaczenie, lub do szarży na wroga w marszu, gdzie element zaskoczenia decydował o wszystkim. A takie szarże, przeprowadzane na piechotę, na tejberii, na kolumny marszowe, zdarzały się i w większości przypadków kończyły się pełnym sukcesem, często pozwalając polskim oddziałom wyrwać się z okrążenia, jak miało to miejsce pod Wólką Węglową. Tam czternaste. Pułk Ułanów Jazłowieckich, w pełnym słońcu, rozbił niemiecką zaporę, otwierając drogę do Warszawy. To był akt najwyższej odwagi i poświęcenia, który pozwolił ocalić tysiące polskich żołnierzy. Szabla w dłoni, ale przede wszystkim granat i ogień z karabinu. Więc, gdy następnym razem usłyszycie o polskiej kawalerii na czołgi, pamiętajcie o mokrej, o krojantach i o tym, że największą bronią propagandy jest kłamstwo. Niemcy potrzebowali tego mitu, by zilustrować swoją technologiczną wyższość, by pokazać światu, że walczyli z armią, która utknęła w przeszłości. Ale polscy kawalerzyści, ci szaleńcy, zapisali się w historii niepokonani, dając przykład, że honor i męstwo, nawet w obliczu stalowego potwora, są wartościami, których żadna maszyna nie jest w stanie odebrać. A co z samymi szarżami na czołgi? Jeden z nielicznych, choć trudny do zweryfikowania, epizod mówi o nocnym ataku pod Mrogą. To miała być akcja, w której ułani po cichu podkradli się do biwakujących niemieckich czołgistów. Wówczas, zamiast szabli, w ruch poszły granaty, wiązki granatów, rzucane z pełnym impetem na stalowe wieże. To była partyzancka taktyka kawalerii, a nie szalona, frontalna szarża. Tak się walczyło, sprytem, z zaskoczenia, z determinacją. Prawda jest taka, że ostatnia, rzeczywista szarża polskiej kawalerii odbyła się pod Borujskiem w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, już pod koniec wojny. I była to szarża zwycięska.
Kawalerzyści jeden.
Warszawskiej brygady, wspierani przez czołgi i artylerię, uderzyli na niemieckie oddziały. Na siebie szarżowały polski i niemiecki pułk rajtarski. Tak, niemiecka armia, ta sama, która śmiała się z polskich ułanów, też miała swoją kawalerię. Tym razem to polska jazda, uzbrojona w szable, zmusiła do odwrotu niemieckich rajtarów. To był spektakularny koniec wielowiekowego szlaku bojowego, dowód na to, że polska kawaleria zeszła z kart historii niepokonana. Pamiętajcie, historia jest skomplikowana.
Pełna heroizmu i propagandy.
Polski ułan to symbol, nie głupoty, ale niezłomności i odwagi. To symbol armii, która wiedziała, że technologia to nie wszystko.
Że liczy się człowiek, jego serce i wola walki. A ci polscy żołnierze, często zapomniani lub wyśmiewani, zapisali najpiękniejsze karty polskiej wojskowości. Chciałbym, żeby ta historia, historia o prawdziwej kawalerii, która walczyła z czołgami, ale nie z szablą w dłoni, dotarła do każdego, kto choć raz uwierzył w niemiecki mit. Ułani to esencja polskiego nie dam się, dam radę, nawet wbrew logice, wbrew potędze wroga. To jest polski duch. Duch, który zawsze wstaje z kolan. Na koniec, jeśli ten odcinek poruszył waszą duszę, jeśli poczuliście ten dreszcz dumy i podziwu, nie zapomnijcie podzielić się nim z innymi. Dajcie znać w komentarzu, jaka inna polska historia zasługuje na to, by wybrzmieć na tym kanale. Bo takich historii jest więcej. O polskich pilotach w bitwie o Anglię, o generałach, którzy prowadzili swoje oddziały wbrew przeważającym siłom, o zwykłych ludziach, którzy stawiali opór. Pamiętajmy, historia należy do tych, którzy opowiadają ją najgłośniej. Nie pozwólmy, aby kłamstwo zagłuszyło prawdę.
Niech żyje polska kawaleria.
Dziękuję wam za wspólną podróż w głąb historii, za ten moment zadumy i dumy. Życzę wam, abyście w swoim życiu zawsze mieli w sobie tyle siły, ile mieli ci ułani. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, pełnym epickich, polskich historii. To jest moment, w którym zamykamy ten rozdział. Ale pamięć o odwadze, o poświęceniu, o tym, jak wykonuje się niewykonalne rozkazy, zostanie z nami na zawsze. Więc, gdy znowu usłyszysz śmiech, śmiech z kawalerii, wiedz, że to tylko maska, pod którą kryje się strach. Strach przed tymi, którzy nie znają strachu. Bo polski ułan, nawet na koniu, nawet z szablą, był groźniejszy niż całe dywizje pancerne, gdy w grę wchodziła obrona ojczyzny. To była siła moralna, której nikt nie był w stanie złamać. Niechaj ta historia będzie dla nas przypomnieniem. Nie liczy się sprzęt, lecz serce. Nie liczy się technologia, lecz wola walki. A tej, polskim ułanom, nigdy nie brakowało.
Do zobaczenia.
I pamiętajcie o subskrypcji. To nasz sposób, aby te historie o prawdziwym polskim bohaterstwie żyły wiecznie. To był hołd dla tych, którzy zrobili wszystko, co w ich mocy, by zatrzymać wroga. Dla tych, którzy oddali swoje życie, aby inni mogli żyć.
Cześć i chwała bohaterom.
To jest nasz wspólny skarb, nasza tożsamość, nasza duma. Niech ten film będzie naszym małym wkładem w utrwalenie tej wspaniałej, choć tragicznej, historii. Wyobraźcie sobie ostatni akt. Ostatni taniec. Bitwa pod Borujskiem, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Polscy ułani z szablami w dłoniach. Kto by pomyślał, że w epoce atomowej bomby będzie jeszcze miejsce na taką romantyczną, ale brutalną walkę. Polski koń.
Polska szabla. Polski duch. Taka mieszanka jest nie do pokonania. To jest to, czego Niemcy nigdy nie zrozumieli. Ich cynizm, ich pogarda dla kawalerii została ukarana. Nie na czołgach, lecz na ich własnych rajtarach. Dostali to, czego się spodziewali po nas, szarże, ale to nie my padliśmy. I to jest najlepszy koniec tej opowieści. Polska kawaleria schodzi z areny, ale nie w hańbie, nie w klęsce, lecz w triumfie, pokonując wroga w jego własnej, archaicznej grze. Tyle o mitach. Tyle o prawdzie. Pamiętajcie, że każdy mit, choćby najbardziej krzywdzący, ma w sobie ziarno prawdy. A tym ziarnem jest niezłomna odwaga. To dla mnie zaszczyt, że mogłem wam opowiedzieć tę historię. W sposób, który, mam nadzieję, poruszył wasze serca. Bo to jest to, co w historii jest najważniejsze.
Emocji. Wzruszenie. Duma.
I zrozumienie, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje na pierwszy rzut oka. Trzeba kopać głębiej, szukać prawdy. A prawda o polskiej kawalerii to opowieść o heroizmie, który przekracza granice technologii. To opowieść o ludziach, których miłość do ojczyzny była silniejsza niż stal. I o tym, że czasem największe zwycięstwa to nie te, w których rozbijasz wroga, lecz te, w których ocalasz swoich. Jak pod Krojantami. Ostatnie, ale najważniejsze słowo. Dziękuję wam za to, że jesteście ze mną, że chcecie słuchać, że chcecie pamiętać.
Bo dopóki pamiętam, bohaterowie Y.
A polski ułan na zawsze pozostanie symbolem nieugiętości. To nasza lekcja na przyszłość. Nie dajcie się nabrać na propagandę. Zawsze sprawdzajcie źródła. I patrzcie na historię sercem. Ono czasem widzi więcej niż chłodny umysł. Zostawiam was z tym uczuciem. Z uczuciem, że Polska, nawet w najgorszych chwilach, potrafiła zaskoczyć.
Potrafiła walczyć. Potrafiła zwyciężyć.
To jest moc tej historii. Moc, która płynie z polskiej ziemi, z polskiego ducha. Pielęgnujmy ją. Strzeżmy jej. I tak, zostawcie ten komentarz. Dla kogo ta historia była nowością? Kto znał Mokrą, ale nie Krojanty? Wymieńmy się wiedzą. Bo wiedza to też broń. Broń, którą możemy walczyć z niepamięcią i kłamstwem. A ta walka jest równie ważna, jak ta na polu bitwy. Polska historia jest epicka, pełna dramatu, Pełna niesamowitych momentów. Będziemy je odkrywać razem. Krok po kroku. Odcinek po odcinku. Zatem do następnego razu. Niech wam sprzyja los. I pamiętajcie, szable na czołgi. Nie, spryt i granaty. I wielkie, polskie serce, które nie pozwoliło, żeby wróg przeszedł. To jest cała prawda o ułanach. Prawda, która powinna wybrzmieć na całym świecie. Jeszcze raz, dziękuję. I do zobaczenia w kolejnym historii. Historii, która, mam nadzieję, zostanie z wami na długo. Wyjdźmy z tego wojennej mroku. Wyjdźmy z podniesioną głową. Tak, straty były wielkie, ale w tej rzezi było też piękno.
Piękno heroizmu. Piękno poświęcenia. Piękno niezłomności.
To są wartości, które chcę wam przekazać. Wartości, które są dziedzictwem tamtych dni. Polska kawaleria to nie był tylko zbiór pułków. To był styl życia. To była tradycja. To była duma, która płynęła z wieków. I tej dumy żaden czołg, żaden karabin maszynowy nie był w stanie zabrać. Ona przetrwała. W piosenkach, w legendach. I dziś, dzięki wam, w naszych sercach. To jest najważniejsze. To jest nasza obrona przed zapomnieniem. To jest nasz hołd. Polska historia. Nasza historia. Nie pozwólmy jej zakłamać. Nie pozwólmy jej umrzeć. Walczmy o nią, tak, jak ułani walczyli o Polskę. Ogień z karabinu.
Zaskoczenie. Manewr. I wola zwycięstwa.
To była ich taktyka. I to jest taktyka, którą powinniśmy pamiętać.
Nie mit.
Lecz prawda. Nie romantyczna głupota. Lecz brutalna skuteczność. Tak walczyli polscy ułani. Tak walczyła Polska. I to jest to, co chcę, żebyście zabrali z tego odcinka. Tę świadomość, że polski żołnierz to nie był naiwny idealista, lecz twardy, waleczny i sprytny wojownik. Taki jest nasz duch. Taki jest nasz naród. I z tym was zostawiam.
Do zobaczenia.
Zastanówmy się na chwilę, jak wielki był cios dla Niemców, gdy ułani pod Mokrą pokazali, że Blitzkrieg nie jest maszyną nie do zatrzymania. To musiało być jak kubeł zimnej wody. Ich pancerne dywizje, ich duma, zostały upokorzone. I to przez kogo? Przez kawalerię. Przez anachronizm.
To jest cios, który boli podwójnie. Nie tylko strata sprzętu, lecz strata moralna. Strata wiary w własną, nieomylną potęgę. I to jest właśnie to, o czym musimy pamiętać. Największa siła wroga to często jego pycha. A polski ułan był narzędziem, które tę pychę złamało. Zatem niech żyje pamięć o tych, którzy walczyli i ginęli. O tych, którzy dali nam przykład, że warto walczyć, nawet gdy szanse są marne. To jest nasza lekcja z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Lekcja, która jest aktualna do dziś. Odwaga to nie brak strachu. Odwaga to działanie, pomimo strachu. A ułani to byli ludzie, którzy ten strach pokonali. W imię wyższych wartości. W imię Polski. Cześć ich pamięci. Jeszcze raz dziękuję za ten czas. Za waszą uwagę. Za wasze zaangażowanie. To jest dla mnie najważniejsze. To jest paliwo, które napędza ten kanał. Więc, jeśli macie przyjaciół, których interesuje historia, udostępnijcie im ten film. Niech prawda o polskiej kawalerii dotrze do każdego zakątka świata. Niech się dowie świat, że Polska to nie tylko Westerplatte, że to nie tylko Powstanie Warszawskie, że to też kawaleria, która walczyła nowocześnie, sprytnie i zwycięsko. Pamiętajcie, że ułani to była elita. To byli ludzie, którzy służyli z dumą i honorem. I to jest ich dziedzictwo. Dziedzictwo, które musimy podtrzymywać. Niech ten film będzie naszym małym pomnikiem, naszym wotum wdzięczności. Dla tych, którzy byli pierwsi. Dla tych, którzy pokazali, jak się umiera, ale też, jak się walczy, jak się żyje i jak się kocha ojczyznę. To jest ich nauka. Nauka, której nie wolno zapomnieć. To jest koniec naszej opowieści. Ale nie koniec historii. Historia to rzeka. A my będziemy pływać w niej dalej. W poszukiwaniu prawdy. Do zobaczenia w kolejnym nurcie. I do usłyszenia. Niech wam Bóg sprzyja. I niech żyje Polska. Zawsze wolna. Zawsze niepokonana.
Pamiętasz się Mokreń. Pamiętasz się Krożętasz. Pamiętasz się Boruszsku.
To są nazwy, które powinny być wyryte w naszej pamięci. Na zawsze. Bo to są nasze, polskie, epickie opowieści. Opowieści o ludziach, którzy byli więksi niż ich czas. I znowu ten moment. Moment, gdy kończymy. Ale w sercu czuć, że to dopiero początek. Początek naszej wspólnej, historycznej podróży. Trzymajcie się. Dziękuję. I do następnego razu. Niech wam się wiedzie. Z dala od mitów.
Bliżej prawdy.
A teraz pozwólcie, że oddam głos ciszy. Ciszy, która jest pełna echa polskich szarż. Cześć.